Reklama. Partnerem podcastu realizowanego w ramach projektu Nieustraszona w pracy jest firma State Street Bank.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Anna Dudek, Wysokie Obcasy. Witam w kolejnym podcaście o kobietach i dla kobiet. A dzisiaj rozmawiać będziemy o tym, czy podział na męskie i kobiece zawody ma sens, czy jest po prostu kolejnym seksistowskim archaizmem, których niestety pełen jest nasz świat wciąż. A dziś mam zaszczyt i przyjemność gościć panią Ewę Jastrzębską, producentkę filmową, członkinię Polskiej Akademii Filmowej, która branżę filmową zna od podszewki i dotarła w niej na szczyt. Dzień dobry Pani Ewo.
Dzień dobry.
Bardzo dziękuję, że w napiętym terminarzu znalazła Pani czas na spotkanie z nami i słuchaczkami. trzydzieści, ponad trzydzieści lat w branży, rozmawiałyśmy o tym przed, przed wejściem na antenę. Pani filmografia jest imponująca. Po drodze piastowała Pani rozmaite funkcje. Czy jest coś takiego, rodzaj rady, co mogłaby Pani powiedzieć dziś młodym ludziom, albo trochę starszym, którzy chcą zacząć pracować w filmie? A ja pytam o to, ponieważ w naszej rozmowie przed tą oficjalną częścią naszego spotkania powiedziała Pani coś bardzo interesującego, co wciąż jest dość rzadkie. To znaczy, że ocenia Pani ludzi przez pryzmat talentu, osobowości, a nie płci, czyli nie dzieli roboty do wykonania na męską i żeńską. Tak jak powiedziałam, to jest rzadkie podejście. Czy co mogłaby Pani dzisiaj powiedzieć tym młodym chłopakom, młodym dziewczynom, czy kobietom i mężczyznom, którzy, którzy chcieliby pracować w filmie?
To znaczy, ja mogę tylko mówić o swoim doświadczeniu i o tym, jakie wyciągam z tego wnioski. Natomiast no, każdy pewnie musi przejść tę drogę indywidualnie, bo to jest dosyć specyficzne zajęcie, robienie filmów i praca w filmie z wielu powodów, ale nie o tym chciałam teraz mówić. To znaczy, ja zaczynam od samego dołu, mówiąc najprościej, czyli po skończeniu szkoły filmowej w Łodzi zaczęłam pracować jako asystent kierownika produkcji i przeszłam kolejne, że tak powiem, szczeble tej, nazwijmy to w cudzysłowie, kariery zawodowej, czyli po zrobieniu iluś filmów jako asystent, pracowałam jako drugi kierownik produkcji i po jakimś czasie, wcale nie krótkim, zostałam kierownikiem produkcji. I po doświadczeniach kierownika produkcji dopiero wtedy zostałam producentem. Teraz te drogi bywają dużo krótsze i dużo szybciej młodzi ludzie chcą zostać producentami. I ja im się nie dziwię i nie mam nic przeciwko. Dzisiaj takie czasy, że wszyscy chcą szybko, ale mogę im tylko poradzić tyle, że warto zrobić chociaż z jeden, dwa filmy na takim, nazwijmy to podrzędnym, chociaż to biorę w duży cudzysłów stanowisku, bo wszyscy są potrzebni w ekipie filmowej i są ważni. Natomiast żeby z-, z-, zobaczyć, jak ten mechanizm działa, bo tego żadna szkoła nie nauczy. Szkoła może nauczyć teorii, tak jak mnie szkoła filmowa w Łodzi nauczyła wielu rzeczy, mniej lub bardziej praktycznych, ale dowiedziałam się tam naprawdę wielu interesujących i w części przydatnych rzeczy. Natomiast dotknięcie tej materii i przekonanie się, jak to działa w, w praktyce, jest bezcennym doświadczeniem i nie wyobrażam sobie, chociaż to nie znaczy, że, takie, że to jest niemożliwe, ale ja sobie z mojego punktu widzenia nie wyobrażam, że odważyłabym się być producentem, nie mając za sobą choćby krótkiego doświadczenia w pracy w filmie. W moim przypadku kierownika produkcji. Myślę, że to jest jedno z lepszych doświadczeń, żeby zostać producentem, bo wtedy no, mam świadomość, na co się porywam, mówiąc najprościej. Czyli wiem, jak ten mechanizm działa, wiem, gdzie są zagrożenia, co jest ważne, co jest mniej, bardziej ważne, wszystko może być czasami ważne i najważniejsze i tak dalej. Jakby to tej wiedzy w szkole nie zdobędę, więc wydaje mi się, że to jest moja główna rada, żeby próbować jednak poznać to bardziej od podszewki, a potem chcieć być producentem i jakby de- więcej decydować o czymśkolwiek, co jest związane z powstawaniem danego projektu.
Mnie się wydaje, że to jest taka rada dość uniwersalna, prawda? Bo myślę, że to samo dotyczy dziennikarstwa, pisania, ale też rozmaitych innych zawodów, prawda, żeby nauczyć się po prostu rzemiosła, a potem zdobywać się na artyzm na przykład. Ale powiedziała Pani coś, co mnie zaniepokoiło odrobinę, muszę przyznać, bo powiedziała Pani moja tak zwana, biorę to w cudzysłów, kariera filmowa. No to nie jest tak zwana kariera, to jest wielka kariera, tak jak powiedziałam, ale, więc wie Pani, dlaczego mnie to zaniepokoiło? Bo pomyślałam sobie, czy Pani z Pani doświadczeniem, wiedzą, nagrodami, wszystkim tym, co się wydarzyło przez ostatnie trzydzieści kilka lat w Pani życiu zawodowym, czy Pani ma coś takiego jak syndrom oszustki?
Być może tak, bardzo jest to możliwe, dlatego że przez ostatnie lata ciężko nad tym pracowałam, ale jakby doszłam do wniosku, że jednak coś potrafię i może nie wszystko to jest przypadek i szczęście. Bo ja często uważałam, że mnie się udało, a nie, że ja na to zapracowałam. Ale ja jestem bardzo pracowita i zawsze taka byłam, więc myślę, że jednak dużo rzeczy wypracowałam sama. I do tego dochodzę dopiero teraz. Ale rzeczywiście coś w tym jest, co pani mówi.
Mnie to zawsze wciąż zaskakuje, bo kiedy kilka lat temu zapraszałam do rozmaitych paneli czy rozmów ekspertki, kobiety, zwykle mówiły, że nie mogą, nie mają czasu, nie doczytały, muszą się dokształcić, chyba nie są odpowiednimi osobami. Kiedy dzwoniłam do mężczyzn, mówili, o której mam być. I to była ta podstawowa różnica. Myślę, że my się z tym wszystkie borykamy, z tym, że nie jesteśmy dość dobre. Ale jeszcze jeden temat chciałam poruszyć, bo mam przyjaciółkę, która jest kierowniczką produkcji. Jej partner również pracuje w filmie. I jemu jest zawsze łatwiej wyjechać na plan. Mają dwoje dzieci. Dla niej zostawienie dzieci na, w domu na miesiąc jest po prostu bardzo, bardzo trudne. Z tego powodu zrezygnowała z niektórych projektów, które najprawdopodobniej bardzo by jej pomogły w jej karierze, w rozwoju zawodowym, w zdobywaniu doświadczenia i tak dalej. Zawsze mnie irytuje, kiedy kobiety są pytane, no ale jak pani łączy, nie wiem, pracę z macierzyństwem, bo mężczyzn nikt o to nigdy nie pyta.
To prawda i ma pani absolutnie rację, że to jest bardzo irytujące, ale to wynika z dziesiątek lat przyzwyczajeń i nawyków i pewnych stereotypów i na szczęście trochę się to zmienia, ale tylko troszeczkę. Także jeszcze długo poczekamy pewnie na to, żeby to się zmieniło. Dla mnie to jest jedyna największa strata, jaką podniosłam w życiu, wykonując tę pracę, bo nie mam dzieci. I wcale nie dlatego, że tak chciałam, bo tak wyszło z powodu pracy. Bo kobieta musi podzielić czas między pracę, jak chce, jak ma takie widzimisię, że chce robić karierę, mówiąc najogólniej rzecz biorąc, i chce pracować zawodowo, z tym, że matka musi się zajmować dziećmi. Nie kwestionuję tego, że matka musi się zajmować dziećmi i uważam, że to jest ważne i ta bliskość matki z dziećmi to jest największe, co można im dać, żeby je wyposażyć na życie, ale ojciec też jest i ojciec też powinien wkładać tak samo dużo wysiłku i tak samo dużo czasu i nie powinno to tak być, że, no, że trzeba to brać pod uwagę. Jedna i druga strona powinna brać to pod uwagę. Nie wiem, czy doczekamy takich czasów. Ja być może już nie, ale trzymam gorąco kciuki za to, żeby to się zmieniło.
Ciągle czytam raporty, na tym między innymi polega moja praca, głównie takie, które dotyczą równouprawnienia i rozmaitych indeksów, które to w jakiś sposób o, o, obrazują i wynika z nich między innymi, że pełną równość osiągniemy za ponad sto lat, jeśli będziemy się trzymać określonych planów. Ale ja bardzo Pani dziękuję, że podzieliła się Pani tą bardzo osobistą historią ze swojego życia, bo o te właśnie dylematy i rozterki, być może niewykorzystane szanse chciałam zapytać. Wydaje mi się, kiedy obserwuję kobiety, z którymi jestem blisko, z którymi pracuję, że my ciągle właśnie musimy dokonywać tego typu wyborów, mierząc się jednocześnie z poczuciem winy, wyrzutami sumienia, że nie jesteśmy właśnie dość dobre.
Absolutnie tak. Niestety tak to działa. Co prawda u mnie w domu i mama, i ojciec pracowali i nie było z tego powodu problemu, bo dziećmi zajmowali, czyli mną i moim bratem zajmowali się dziadkowie i to jest genialny wynalazek dziadkowie jednak, ale w dzisiejszych czasach <laughs> w dzisiejszych czasach niestety wielopokoleniowe domy należą do przeszłości i to jest moim zdaniem też, znaczy rozumiem, że tak się dzieje, ale trochę tego żałuję, że tak nie jest.
Tak, też jestem fanką. <laughs>
Jednak to dla dzieci, ja mam poczucie szczęśliwego dzieciństwa i fantastycznych doświadczeń. Uważam, że jednak wynalazek dziadków jest, babci dziadka jest fantastycznym wynalazkiem i bardzo by ułatwiał życie wielu osobom. No, już nie mówię o tym, że w tym kraju nikt nie myśli o kobietach pracujących i nikt im tego nie ułatwia, ani przedszkolami, ani żłobkami, ani wszelkimi innymi kwestiami. Ale to wszystkie wiemy.
To jest temat, który mnie absorbuje tak bardzo, że napisałam na ten temat książkę i, um, <laughs> i ciągle jestem Uważam, że coś takiego jak strajk kobiet, który oczywiście, nie mówię o strajku, który, który działa, jest fantastyczny, robi świetną robotę, ale strajk polskich kobiet, matek, które, ruch potężny, społeczny, który po prostu rozwala szklane sufity, żąda właśnie traktowania na równi, zlikwidowania luki płacowej, bycia podmiotami polityk rozmaitych społecznych także. Chciałam zapytać Panią, czy w Pani drodze zawodowej właśnie od dołu właściwie tej, tej drabiny, takiego płacenia trochę fry-, frycowego, prawda, bo to jest to, ja myślę, że my wszyscy na początku naszych nie tak zwanych karier czy dróg zawodowych to robimy. Czy Pani miała podczas tej wspinaczki takie momenty, takie sytuacje, które miejsca mieć nie powinny? Pytam o sytuacje być może związane z jakimiś nadużyciami, z nieodpowiednimi zachowaniami, z jakimś rodzajem przemocy, kiedy nie czuła się Pani komfortowo i czy było tak? Ja pytam oczywiście w kontekście, w kontekście akcji MeToo i myślę, że branża filmowa jest bardzo trudną branżą pod tym względem, choć nie znam jej dobrze i ciekawa jestem Pani refleksji.
To znaczy ja może miałam to szczęście, albo może nie wiem, tak się złożyło, albo wynikało to też może z mojego charakteru. Nie, nie, nie wiem do końca, dlaczego tak się zdarzyło, ale ja nie miałam złych doświadczeń. Przez te wszystkie lata pracy, poza jedną sytuacją, kiedy odczułam, że urażona męska duma to jednak jest groźna rzecz. Raz mi się tak zdarzyło, ale to nie, znaczy to nie była jakaś drastyczna sytuacja, tylko po prostu powiedziałam jednemu panu, że niespecjalnie jestem zainteresowana i on zaczął mi w pracy jakieś problemy stwarzać, no ale stanęło na moim szczęśliwie, więc y, poza tą sytuacją nigdy mi się to nie zdarzyło i y, jak się nad tym zastanawiam, to szczerze powiedziawszy, trudno mi znaleźć. Znaczy oczywiście miałam w życiu bardzo trudne sytuacje w pracy zawodowej, ale one bardziej wynikały z tej pracy, mówiąc najogólniej, z pewnych sytuacji, które wiążą się z powstawaniem filmów, wcale niełatwą pracą, jak niektórym się <laughs> wydawało, to jednak takich sytuacji, które by wynikały z tego, że ktoś mnie z powodu tego, że jestem kobietą, jakoś wyjątkowo źle potraktował albo wykorzystał to, to ja nie, nie mogę się tą sytuacją pochwalić, mówiąc w cudzysłowie oczywiście pochwalić.
Mhm, na całe szczęście.
Na całe szczęście, więc dlatego ja może nie jestem najodpowiedniejszą osobą, natomiast do opowiadania o takich rzeczach, natomiast na pewno jestem duża i mam szare i mam świadomość, że wiele osób mogły tego doświadczyć. I myślę, że najbardziej w filmie jednak narażone są aktorki na, na takie sytuacje, bo jednak wszystkie inne kobiety, które pracują w różnych pionach, niewątpliwie też nie twierdzę, że nie i że tu różne mogą być przypadki, że ktoś wykorzystuje swoją pozycję i, i, i tak, a nie inaczej to się dzieje, ale też z drugiej strony jak się spędza ze sobą dwadzieścia cztery godziny czasami, a często po dwanaście szesnaście godzin przez wiele miesięcy, no to pewne związki z tego wynikają tak czy inaczej siłą rzeczy, bez względu na to, kim jest. Ale myślę, że jeżeli takie sytuacje mogły mieć miejsce, o których ja naprawdę szczerze mówię, to nie udaję, że nie chcę o czymś powiedzieć, albo to poza takimi przypadkami, kiedy nie podobało mi się, jak ktoś mówił o jakiejś aktorce, że a, jeszcze jest młoda, to korzystajmy, bo potem jak się zestarzeje, to już nawet jej pokazać nie będzie można. Nie są fajne rzeczy. Ja się z takimi rzeczami niespecjalnie zgadzam, ale też z drugiej strony no, to jest dosyć przerażające. Ja uważam, że zawód aktora jest jednym z trudniejszych, z cięższych zawodów i no, trzeba mieć naprawdę, nie wiem, jakąś wyjątkowo odporną konstrukcję psychiczną, żeby ten zawód wykonywać, a z drugiej strony trzeba mieć jakąś niewiarygodną wrażliwość, żeby tyle emocji przekazać, grając postaci różne, najróżniejsze. I to mnie zawsze jakby zastanawia, co jest w głowie takiego człowieka, który jest aktorem, jak się go permanentnie ocenia i permanentnie jakby weryfikuje się jego umiejętności, jego pracę, jego wygląd, wszystko razem. No ale trochę to jest taki zawód, no trochę na tym to polega, więc ja myślę, że to jest, że jakby sposób mówienia o tym i oceniania powinien być bardziej wrażliwy na to, że po drugiej stronie jest człowiek i że trzeba się liczyć, żeby tego człowieka traktować jak człowieka. No.
A czy to w ogóle powinno być kluczowe i oczywiste nie zawsze niestety jest. Zastanawiam się, czy od, całkiem od niedawna w, na wielu planach pojawiają się tak zwani koordynatorzy intymności, kiedy są sceny e, wymagające obecności takiej osoby. E, to jest dobry pomysł, to pomaga aktorom, pomaga w atmosferze na planie, w zachowaniu właśnie godności, traktowania ludzi jak ludzi.
Jeżeli chodzi o moje doświadczenia, bo ja pracowałam w czasach, kiedy aktorki się dużo łatwiej rozbierało, mówiąc kolokwialnie, niż teraz. I pamiętam, jak robiliśmy scenę z Kasią Fingurą w, do filmu King Size, gdzie ona cała goła leżała w dekoracji, to wszyscy zadbali o to, żeby wyrzucić wszystkich z tej dekoracji, żeby tam było jak najmniej osób. To nie jest tak, że od zawsze nikt się z tym nie liczył. To kwestia jest tego, z kim się pracuje. I bywają takie ekipy, które nie mają w tej kwestii szacunku i wręcz no, niefajnie o tym mówią, ale ja mam doświadczenia z większością ekip, które zresztą zawsze sama, zawsze sama o to dbałam, żeby było jak najmniej osób, jak najłatwiej, żeby aktorkom, aktorom się pracowało w takich scenach i w takich sytuacjach na planie, bo to jest ze wszech miar jedna z trudniejszych scen, bo, bo trzeba udawać jakieś emocje sięgające zenitu, a do tego wszystkiego jeszcze mieć świadomość, że jest się praktycznie nago albo w dużej części nago. Oczywiście ja uważam, że to jest fantastyczne, że teraz ktoś o tym pomyślał i wszyscy gdzieś zaczynają się do tego stosować, ale to nie znaczy, że nigdy tak nie było i nikt o tym nie myślał. To, to jest kwestia, z kim się pracuje po prostu, ale na pewno, na pewno to pomaga i uważam, że warto i że przede wszystkim aktorom to pomaga, nie tyle ekipom, co aktorkom i aktorom, bo oni no, Wyobraźcie sobie <laughs> Państwo sytuację, że przychodzi się do pracy i ma się zagrać scenę prawie że nago z obcym facetem, którego się trzy razy wcześniej może widziało albo nie. No to, to tak nawet zwyczajnie po ludzku to jest mało komfortowa sytuacja. Nawet jakby jeżeli ktoś zakłada i ma jakąś świadomość tego zawodu i wie, że ciało to jest też jego narzędzie pracy, ale mimo wszystko to nie jest z żadnego punktu widzenia łatwa sytuacja. Więc wszystko, co pomaga w takich scenach, wszystko, co ułatwia szczególnie aktorom pracę w takich scenach, uważam, że jest warte poświęcenia, warte wysiłku i warto to robić. Więc jeżeli to pomaga, a wiem, że w większości przypadków aktorzy uważają, że tak jest, to uważam, że to ma sens. Absolutnie tak.
Pani Ewo, zastanawiam się, ponieważ ostatnio głośno było, a, nazwę tę sytuację skandalem, powiedzmy, w kontekście Krystiana Lupy, ale to nie jest jedyne nazwisko wielkiego reżysera, wielkiego artysty, które zaczęło funkcjonować w takim rodzaju dyskursu, kiedy są oskarżenia właśnie o, no, o nieodpowiednie, mówiąc najdelikatniej, zachowanie, złe traktowanie ludzi, krzyki, rodzaj przemocy werbalnej i, i tak dalej. Zastanawiam się, bo często słyszymy, że ale to jest artysta, to jest wielki człowiek, on ma taki styl. Czy w branży filmowej jest tak, że łatwiej usprawiedliwić takie zachowania, które są po prostu nieakceptowalne, ale jednak ja też mam, moja, jedna z moich przyjaciółek jest aktorką, ma siedemdziesiąt lat i ona też to trochę inaczej postrzega, kiedy wspominała mi o takim legendarnym teatrze, który funkcjonuje na, na, na Lubelszczyźnie, jego dyrektor też mierzył się z rozmaitymi zarzutami dotyczącymi metod pracy. Mówiłam, wiesz, no ja go znam od tam sprzed trzydziestu lat czy dwudziestu, no i on tak po prostu pracuje, on tak ma, on wydobywa z aktorów w ten sposób to, co, co jest potrzebne w spektaklu. I myślę sobie, że to jest potworne, ale też nie wiem, czy właśnie, czy branża filmowa jest taką branżą, w której łatwiej to usprawiedliwić.
Żadna branża nie powinna łatwiej usprawiedliwiać <laughs> sytuacji, które są nieprawidłowe. Znaczy ja wyznaję taką zasadę profesora Bartoszewskiego, że trzeba być przyzwoitym człowiekiem. I uważam, że w każdej sytuacji, czy to jest artysta, czy to jest techniczny pracownik, czy ktokolwiek, trzeba być po prostu przyzwoitym człowiekiem. Natomiast ja gdzieś tam rozumiem, że, znaczy uważam, że nie należy tą samą miarą oceniać takich reżyserów jak Krystian Lupa. Ja nie, ja nie wiem, jakby ja nie kwestionuję tego, że się źle zachował, tylko uważam, że trochę inaczej trzeba patrzeć na kogoś z jego pokolenia, gdzie on tyle lat pracował, tak a nie inaczej i na to mu pozwalano. Wszyscy, którzy z nim pozw- pracowali, na to mu pozwala- pozwalali, więc jakby nie należy mu teraz na to pozwalać, ale też wydaje mi się, że trochę inaczej należy na niego popatrzeć. Chociaż nie, nie, nie chcę go usprawiedliwiać, ale ja mam takie trochę, nazwijmy to w cudzysłowie oczywiście, osobiste doświadczenie dotyczące historii ze szkołą filmową i z postacią kolegi Mariusza Grzegorzka, który jest moim kolegą ze szkoły. Ja z nim studiowałam w tym samym czasie w Łodzi w szkole filmowej Ja nie mogłam, znaczy ja byłam bardzo zaskoczona tym, bo ja nie, znaczy może, może nie mam racji, bo ja nie znam ani jednej, ani drugiej strony opinii na ten temat, bo nie rozmawiałam z nikim. Tylko ja mam takie poczucie, że on nie jest złym człowiekiem. On ma sposób taki, no nie wiem, dosyć ekspresyjny wyrażania swoich emocji. Miał tak zawsze, od zawsze. On jest taki ekspresyjny i czy on robił teledysk z Koro, czy przedstawienie w teatrze, czy film, to zawsze tak pracował, ale on nigdy nie, nie podejrzewam go o intencje, o takie, że on przekroczyć jakoś granicę, czy zrobić komuś krzywdę. Jakoś trudno mi w to uwierzyć, ale to nie znaczy, że ja kwestionuję, że ta aktorka miała rację. Ale nie wiem, trudno mi się odnieść do takich sytuacji bardzo, bo ja nie znam jakby argumentów ani tego, co każda ze stron powiedziała, więc nie chcę tego rozsądzać ani się w tej kwestii wypowiadać. Ale mam z tym problem, po prostu mam problem. Bo, a poza tym, jeżeli chodzi, bo pani zapytała, jak to jest w filmie, jak to jest w teatrze. Ja nie pracowałam w teatrze, ale znam trochę ludzi z teatru i mam świadomość, że teatr jest dużo bardziej hierarchiczny niż film. W filmie ciągle reżyser jest ważny, ale jednak tam wszyscy są bliżej siebie. Więcej jest takiej, te dystanse są dużo krótsze niż w teatrze. W teatrze jest jednak pewna hierarchia i myślę, że to z tego też wynika. A Krystian Lupa się wywodzi z takiego bardzo teatru tradycyjnego. Oczywiście nie mówię o sposobie <laughs> reżyserowania, tylko o sposobie funkcjonowania.
Pani Ewo, bardzo dziękuję za tę refleksję. Wydaje mi się, że to jest to, co Pani powiedziała o różnicy pokoleniowej, że to jest bardzo istotny wątek w całym tym właśnie dyskursie, który się odbywa, który też, do którego impulsem w, w Polsce do jego rozpoczęcia był ruch na pewno MeToo. Mam nadzieję, że tę rozmowę będziemy kontynuować na łamach Wysokich Obcasów, bo bardzo jestem ciekawa dalszych Pani refleksji, ale kończy nam się czas, który mamy dziś na audycję. Ja bardzo Pani dziękuję. Państwa i moją gościnią była Pani Ewa Jastrzębska, polska niezwykła producentka filmowa, a podcast, naszą audycję wyprodukowała Urszula Pieczek. Ja nazywam się Anna Dudek, bardzo Państwu dziękuję, kłaniam się.
Dziękuję.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Reklama. Partnerem podcastu realizowanego w ramach projektu Nieustraszona w pracy jest firma State Street Bank.